Witamy wszystkich. Rano zgonienie. Gołębie odeszły. Musimy trochę poczekać. Nie ma. Cały lot, panowie. O, są. Ale nie wiem, czy ich sięgnę nawet. Idą tutaj. Zaraz muszę przybliżyć. I to bardzo. Nie wiem, czy będzie widać nawet. Tam, za daleko są. Nie będzie ich widać. O, idą teraz. Ale wraz ich nie widzę. Tam coś widać? Nie wiem. Nie mogę ich złapać wcale. Poszły znowu gdzieś dalej. Musimy poczekać chwilę. Jak przyjdą. Wam powiem to jasne. To wszystko chodzi tam z nimi. No ładnie, ładnie idą. Ale chyba jeszcze trzeba przybliżyć na maksa. Teraz będzie widać. O, teraz są. Teraz już ich widzę. Już ich widzę teraz. Już ich znowu zgubiłem. Są za daleko. Za daleko poszły znowu. Telefon nie sięga nawet. Poszły. <laughs> Jeszcze dalej. Musimy poczekać. Nie zobaczy ich tak. Idą znowu, idą. Gdzie tam za kościół gdzieś idą, aż tam dalej. Gdzie ich tam zobaczy. O, teraz. O, teraz. Zobaczcie, jak to idzie. O. Teraz idą. Ładnie. Pięknie, to mi się podoba. Tak nasze chodzą, panowie i panie. I znowu na kościół.
Borman przywiózł 30. Kupił świeżych. Będziemy czekać, kiedy wypuści. No i znowu dalej, i dalej. I znowu to samo. Ładnie. Tak do pół godziny, godziny panowie chodzą. A że te jasne z nimi teraz takich rozganialiśmy, to naprawdę dają te jasne. I na przybliżeniu. Pięknie. Syn ma w niedzielę jechać na Zwoleń z Bormanem. Coś tam na pewno dokupią. Ładnie się rozciągają. Ciężko, ciężko ich złapać. Wam powiem. <laughs> Teraz poszły na sąsiada. Na sąsiada teraz. Jak sąsiad zobaczy, to... Ale sąsiad nie gania. Chyba jeszcze śpi. Bo jeszcze sąsiad śpi. Pięknie. Co, znowu ich zgubiłem gdzieś? Tak. Trochę. No tak. Widzę chyba jasny, już jeden nie wytrzymuje chyba. Jeden jasny. Lubię, jak się tak rozciągają, idą dalej. O proszę. Gdzie oni są teraz? O. Muszę przybliżyć trochę. Ich lepiej było widać. O. <laughs> Miło popatrzeć, panowie, jak gołębie chodzą.
Dobra, kochani, pozdrawiamy wszystkich.